Omówię cztery gry, które umarły. Gry, które nikt nie gra, tak naprawdę umarły. Powiem wam, dlaczego te gry umarły, nikt już w nie nie gra. A my zaczynamy. No jest tu czwartym Brawl Stars. I okej, ta gra powróciła do popularności, teraz ma taką samą popularność jak w 2019, ale nadal pamiętam, jak ta gra była martwa. Dlaczego ta gra była martwa? Głupie decyzje twórców! No, tak jak to Brawl Stars umarło tylko i wyłącznie przez głupie decyzje twórców. Ale na szczęście naprawili to i teraz no, gra dzięki twórcom Brawl Starsowym oraz dzięki dobrym aktualizacjom powróciła do popularności. Stety, niestety, nie wiem. Brawl Stars też była jedną z najgorszych community graczy. Ale generalnie po prostu głupią decyzją było usunięcie skrzynek i głównie przez to Brawl Stars z 148 milionów graczy w 2021 roku spadło w 2022 do 40 milionów. W miejscu trzecim jest Fall Guys. No młodsi pewnie tej gry nie kojarzą, ale starsi, tacy jak ja, Fall Guysy bardzo dobrze kojarzą. No chyba nie muszę wam przedstawiać tej gry. Widzowie, dla beki dam tutaj dla was w tle podróbę Fall Guys, czyli Stumble Guys, które też jest martwą grą. No i zrobię pewnie drugą część zmarłych gier i wiecie, że w następnej części będzie też Stumble Guys. A więc tak, Fall Guys, znaczy jak ta gra umarła. Za Fall Guys został po prostu dwa razy wygryziony w ogóle z popularności. Za pierwszym razem przez grę, którą jeszcze wam nie powiem przez jaką, bo ta gra będzie na drugim miejscu. Ale za drugim razem został właśnie, no, wygryziony z popularności przez Stumble Guys. Aktualizacja mnie nie interesuje. Generalnie o tyle i tyle chodzi, jeśli chodzi o Fall Guys. Teraz na drugim miejscu jest Among Us. I właśnie Among Us wygryzł Fall Guysy za pierwszym razem. I dlaczego Among Us stracił na popularności? Głupie decyzje twórców. Jakby serio, ten Among Us został wygryziony tak naprawdę tylko przez złe decyzje twórców, no. A nie, jeszcze byli cheaterzy, bugi i właśnie o tyle. Among Us też nie za bardzo się zmieniał.
Among Us w sumie po prostu stał, po prostu twórcy, no, robili złe rzeczy, że rozwalili czat, teraz czat jest normalny, taki jak być powinien, że można, wiecie, pisać sobie, pisać, czytać i w ogóle. Ale pamiętam, jak był Quick Chat. Tam dosłownie to było z... <laughs> Nie, no... Nie, nie, widzowie, będziemy na odcinku grali w impostorem jeszcze. Że Quick Chat tak naprawdę całkowicie rozwalił tą grę. No, czyli wiecie, odpalało się coś takiego, że ma się do wyboru, co pisać, jest takie kół, no, pewnie wiecie, o co chodzi. Quick Chat to ogólnie chyba najgorsza decyzja twórców Among Us. Jeszcze był jeden taki typ, że 16-latek jakiś, który reklamował się na Among Usie. Ja wam pokażę jeszcze Quick Chat. O, coś takiego. Początkowo to inaczej to trochę wyglądało. O, i tutaj możemy... I ogółem tak wygląda Among Us, dlatego umarł teraz tak naprawdę 96% graczy Among Us poszło od tej gry. No, kto, gdzie i jak. Hej, widzowie, teraz leci pierwsze miejsce. Widzowie, pierwsze miejsce będzie bardzo specyficzne, bo na pierwszym miejscu jest cała w ogóle seria, cała seria, która umarła i też nie wszystkie gry. Dokładnie chodzi mi o serię Twierdza. No też ogólnie ostatnio nagrałem Twierdzę Krzyżowiec i też to jest giga skomplikowany temat. Powinienem w ogóle zrobić dla was film z tego, no o historii Twierdzy. No generalnie Twierdza to też nie jest gra tak jak te, które były poprzednio, które były na wyżynach popularności. Nie, Twierdza nigdy nie była, no, nigdy nie była, że obok GTA 5, a w sumie nie, jak wychodziła, to nie było GTA 5, że obok GTA Vice City jest najlepszą grą na świecie, najpopularniejszą grą na świecie, każdy w to gra, juuu. Widzę, czegoś takiego nigdy nie było.
Ale ta gra była popularna w Polsce w dużej mierze dzięki głównie chyba, raczej głównie przez polski dubbing, który brzmi między innymi tak. Dzień dobry, wasza wysokość. Serio, ta gra jest dosłownie tak, tyle można memów z tym robić. Na przykład są filmy, gdzie... Dlaczego czarny? I na przykład są filmy typu strajki rolników, ale to twierdza. I albo są też filmy typu granica polsko-białoruska, ale to twierdza, albo chyba najlepsze Kononowicz, ale to twierdza. A to niestety czarny też no wlatuje. Coś mam słabych tutaj impostorów w teamie moim, bo oni nic nie robią. Jak widzicie, biały odpadł, nawet nie wiem, co on zrobił, chyba na oczach zabił. I czarny chyba po prostu nie wentował albo nie uciekał od ciała. Co tu tutaj się dzieje? Okej. I ogólnie twierdza wygląda tak, że oczywiście ta gra zginęła przez głupie decyzje twórców. Ja nie wierzę, widzę, chyba jedna gra nie umarła przez głupie decyzje twórców, tylko przez inne no rzeczy. Z tym, że tutaj jest też cała seria, więc tutaj szczególnie, więc tutaj twórcy jeszcze bardziej zrobili, no, jeszcze bardziej wywinęli orła na rowerku. Kurde, jakbym a nie, i tak bym nie zabił. Co tutaj się dzieje? Okej, i ogólnie to chodzi o to, że jak była pierwsza twierdza, to ona miała fabułę mega mocno rozbudowaną. I ta fabuła była chyba najciekawszą rzeczą w grze. Dokładnie, że było, że no, ta fabuła ogólnie była mocno eksploatowana.
I ta gra też, no, ucierpiała w dużej mierze przez, no, głupie decyzje twórców, a dokładniej no i chyba widzę tutaj odpadnę niestety, ale też chodzi o to, że jak była Twierdza 2, to ona... Kto, gdzie i jak. I generalnie druga twierdza była w 3D. To jest najgorsza decyzja twórców, no, twierdzy, że dwie pierwsze gry były w 2D. No, a dokładnie Twierdza i Twierdza Krzyżowiec. I tak. Szary w takim razie. Ty, nie wierzę, jeśli widzowie ja to wygram, to musicie zostawić suba i lajka. I generalnie no twierdza, no druga twierdza była no też spoko, też nawet popularna. Była w 2D też, też tam były punkty honoru i w ogóle to jest chyba jedna z lepszych gier, no twierdza w 2D. I ogółem tam ta gra była o wiele bardziej skomplikowana. Nie była taka też popularna, bo tam też jak nie chodziło o to, że zapewniacie chłopom piwo i już są tak naprawdę szczęśliwi, jej, impreza, jej, są najbardziej szczęśliwymi ludźmi na świecie. Nie, tam to tak nie działa. Tam trzeba trochę się postarać, by mieć dobrą popularność wśród chłopów. O kurde. Widzę, ale raczej tego nie wygramy, bo dwóch miało odklejkę. Bordo.
Widzę raczej. Dupa. Widzę, nie dało się już tego. I generalnie druga twierdza była taka średnia. Potem była Legendy, a Legendy to chyba najgorsza twierdza, jaka powstała. A przynajmniej według większości graczy Legendy są najgorszą twierdzą. Nie, oni nie, nie, Legendy są najgorszą twierdzą, ale nie każdy gracz tak uważa. No bo one jakieś, nie wiem, one tak były dziwne, dosłownie to nie było jak twierdza, w jakieś fantasy się bawili, dziwne, nie wiem po co. Jedyne co to se popsuli całą grę, nie wiem, totalnie nie rozumiem, po co oni to robili. I widzowie, no kolejną twierdzą była twierdza w, no 3, która była w 3D. I ona miała spoko dubbing. Nie słyszałam tego dubbingu, ale wiem, że według większości graczy miała bardzo spoko dubbing. I generalnie to tyle, jeśli chodzi o plusy. Jeszcze spoko był wygląd, bo no wygląd w twierdzy 3 też był o wiele ładniejsza grafika niż w jedynce. I generalnie to na tyle, jeśli chodzi o twierdzę. Stop, jeszcze, ale to w sumie jeszcze nie tyle, bo następnymi twierdzami była twierdza Stronghold Kingdoms. I Stronghold Kingdoms, no było, jest na telefony.
Dlaczego? Ines, dlaczego? Sorry, nie mogę się powstrzymać, by tego dla beki nie kupić. <laughs> Musiałem, musiałem. Nie gadajcie, że to są jakieś czegoś flagi. Kupujemy. I generalnie następnymi twierdzami była Twierdza 2. Według większości najlepsza twierdza w 3D, ale nie uratowała tej serii. I generalnie jak jest gra, to gra ma swoją grafikę. I ta grafika generalnie nie powinno się jej zmieniać. Minecraft jest taki klockowy, sześcianowy, Fortnite taki lekko bajkowy i Brawl Stars taki dziki zachód. I tego nie powinno się nigdzie zmienić. No, albo Among Us taki paintowy, takie paintowe są tutaj w Among Usie. I generalnie to nie powinno się zmieniać. Ale na przykładzie naszego, jak oni się tam nazywali, ci co robią twierdzę? A tak, Firefly. Przypomniało mi się, że oni to Firefly. Na ich przykładzie widać, że jak ma się no, grę w ładnej grafice, to nie opyla się zmieniać tej grafiki. Bo oni tę grafikę zmienili na złe. No.